Kłaniam się Państwu, Łukasz Warzecha, wideoblog powyborczy, chociaż nie tylko o wyborach będę w nim mówił, no ale oczywiście najdłużej pewnie będę mówił o wyborach, o ich wynikach, bo jest o czym. Pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy w momencie, kiedy patrzymy na wyniki wyborów, w zasadzie już pełne, bo tam do podliczenia w momencie, kiedy ten wideoblog jest nagrywany, czyli po 14. Dzisiaj do podliczenia pozostało po zaledwie kilkanaście setnych procenta obwodów głosowań, czyli w gruncie rzeczy wyniki, które teraz są widoczne na stronie PKW, to można powiedzieć, że są wyniki ostateczne. I to, co się przede wszystkim rzuca w oczy, jak się spojrzy na te wyniki, mam je tu przed sobą, to jest to, jak bardzo one przypominają wyniki z wyborów parlamentarnych z października zeszłego roku. One są niemalże identyczne, łącznie z tym, że frekwencja jest też bardzo podobna. Przypomnę, 61,74 frekwencja w październiku zeszłego roku, niecałe 64% w tym roku. I jak spojrzeć na to, ilu wyborców zebrali dwaj główni kandydaci, no to się okaże, że w zasadzie są niemalże na poziomie poparcia dla swoich partii. I przede wszystkim patrzyłbym tutaj jednak na liczby bezwzględne, nie na procenty, bo liczby bezwzględne będą miały większe znaczenie również jeśli chodzi o to, jak będą się zachowywać, czy jaki będzie wynik drugiej tury wyborów. I jak na to spojrzeć, no to Andrzej Duda powiększył swój stan posiadania o mniej więcej 400 tysięcy wyborców, ma około 8 milionów 400 tysięcy głosów, a 8 milionów głosów Prawo i Sprawiedliwość w październiku zeszłego roku. Większy jest zysk Rafała Trzaskowskiego, 5 milionów głosów w ubiegłym roku, teraz 5 milionów 800 tysięcy, czy tam 800, niecałe 850 tysięcy. Czyli w sumie mamy 1 200 000 nowych wyborców w stosunku do zeszłego roku Rafała Trzaskowskiego i Andrzeja Dudy, co jest moim zdaniem sygnałem, że udała się, niestety, mówię to z żalem, udała się ta strategia, powiodła się ta strategia napędzania duopolu, tego zero-jedynkowego podziału, skoro już w pierwszej turze 1 200 000 osób zagłosowało na jednego lub drugiego. Przecież pierwsza tura to jest ten czas, kiedy zwykle ludzie wybierają, no nie przeciw, tylko wybierają za, czyli 1 200 000 osób więcej zostało przekonanych w stosunku do zeszłego roku, zostało przekonanych do tego, że opowieść któregoś z tych kandydatów jest prawdziwa. Ja zrobiłem takie bardzo oczywiście prowizoryczne kalkulacje, Opierając się na założeniu, że w drugiej turze mniej więcej może być podobna frekwencja, bo ta frekwencja raczej wyższa już nie będzie, będziemy mieli wakacje, ona i tak jest bardzo wysoka, również w porównaniu do pierwszej tury wyborów z 2015 roku, bo wtedy frekwencja wyniosła niecałe 49%, więc różnica jest ogromna. Także miejsca na zwiększenie frekwencji w tym roku jest niewiele. Ten potencjał zwiększenia frekwencji jest bardzo niewielki. Więc oparłem się na takim założeniu, że znów zagłosuje około 19 milionów osób. Zrobiłem podział głosów tych głównych kandydatów z pierwszej tury, mniej więcej taki, jak wynikał z sondaży, no i oczywiście też trochę z mojej intuicji, bo to rzecz jasna jest pewna publicystyczna zabawa. I okazało się, że żeby dobić do tych prawie 10 milionów głosów, które byłyby konieczne, żeby wygrać wybory za 2 tygodnie, no to każdy z kandydatów musiałby jeszcze dodatkowo mieć tak mniej więcej od 400, może 500 tysięcy do 800 tysięcy głosów. Rafałowi Trzaskowskiemu brakuje trochę więcej tutaj niż Andrzejowi Dudzie. Czyli te głosy musiałyby przyjść spoza puli ich obecnych wyborców i spoza puli wyborców, kandydatów, którzy nie weszli do drugiej tury. To musiałyby być niejako nowe głosy, głosy niezdecydowanych, może głosy tych, którzy zagłosują dopiero w drugiej turze, w pierwszej nie głosowali. Oczywiście, jeżeli tych nowych głosów nie będzie, no to wiadomo, że ktoś też wygrywa. Oczywiście okazuje się, i to wynika ze wszystkich wyliczeń, Marcin Palade też takie wyliczenia zrobił, przyjmując rzecz jasna no, pewne założenia, bo wszystko to się opiera na założeniach, które być może są fałszywe, że ostatecznie gra w drugiej turze może pójść właśnie o 200, 300 tysięcy wyborców, 100, a może nawet w scenariuszu takiego prawdziwego thrillera politycznego, może nawet wyłącznie o kilkadziesiąt tysięcy głosów, czyli poniżej 100 tysięcy głosów. To jest możliwe. No ale już widzimy, że dwaj główni kandydaci zabrali się za emablowanie elektoratów. Oczywiście przede wszystkim tych, gdzie uważają, że mają dużą rezerwę głosów, a jednocześnie gdzie nie mogą być stuprocentowo pewni, że ten elektorat na nich zagłosuje. Rafał Trzaskowski ma tutaj o tyle lepszą sytuację, że w zasadzie elektorat Roberta Biedronia, o którym zaraz jeszcze dwa słowa powiem, ma w dużej mierze w kieszeni, natomiast elektorat Szymona Hołowni który tutaj bardzo był właśnie chwalony przez Rafała Trzaskowskiego w czasie wieczoru wyborczego, jak pokazywały sondaże, w zdecydowanej większości zagłosowałby na Rafała Trzaskowskiego. To zresztą sugerował już sam Szymon Hołownia w czasie swojego wystąpienia na wieczorze wyborczym. No i w zasadzie to nie jest dziwne, bo to jest taki soft elektorat Platformy, który miał kandydata bardziej tym ludziom odpowiadającego w pierwszej turze, no ale w drugiej jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Więc tutaj moim zdaniem Andrzej Duda ma bardzo mały potencjał, jeżeli chodzi o zyskanie wyborców. No ale każdy z kandydatów liczy, rzecz jasna, na wyborców Konfederacji. Teraz przy Konfederacji chcę się na chwilę zatrzymać. Po pierwsze, trzeba pamiętać, że wyborcy tej partii rekrutują się z dwóch głównych nurtów, tak jak ta partia jest złożona z dwóch głównych nurtów. Tam jest nurt narodowy, dla którego kwestie związane z wartościami będą ważniejsze niż kwestie gospodarcze, i jest nurt wolnościowo-liberalny, dla którego z kolei kwestie gospodarcze są ważniejsze. I o ile przedstawiciele tego pierwszego nurtu być może byliby bardziej skłonni zagłosować na Andrzeja Dudę, choć moim zdaniem też nie bezwarunkowo, bo tam jest bardzo dużo żalów i pretensji związanych i z ustawą 447, i z relacjami ze Stanami Zjednoczonymi, no to z kolei wolnościowcy, wyborcy Konfederacji, najprawdopodobniej, tak wynika z moich również rozmów z tymi osobami w mediach społecznościowych, uważają Andrzeja Dudę za wybór równie zły jak wybór Rafała Trzaskowskiego. W związku z czym oni albo nie zagłosują wcale, albo zagłosują wręcz na Rafała Trzaskowskiego, kalkulując w ten sposób, że jest to po pierwsze, daje to możliwość zablokowania złych socjalistycznych pomysłów Prawa i Sprawiedliwości i po drugie, że to generalnie destabilizuje system, a destabilizacja obecnego systemu powoduje do jakiegoś wstrząsu, na którym Konfederacja może zyskać. No tutaj zabawne są te ukłony obu kandydatów pod adresem wyborców PiS. To znaczy zabawny jest Rafał Trzaskowski, który tam podkreśla, że on tutaj gospodarczo to w zasadzie jest po stronie Konfederacji. Jak sobie przypomnimy te łże liberalne pomysły Platformy Obywatelskiej, to jest to dosyć mało wiarygodne, a jeżeli jeszcze do tego dodamy wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego dotyczące na przykład uczestników Marszu Niepodległości, no to też to słabo dosyć wygląda, no ale taka to już jest metoda polityczna. Chyba jeszcze zabawniej jest po stronie prezydenta Andrzeja Dudy, gdzie nagle okazało się, że wyborcy Konfederacji to są prawdziwi patrioci, łączy nas wizja Polski. No i tutaj szczególnie ujęło mnie, gdy w wieczór wyborczy pojawił się pan profesor Ryszard Terlecki, który powiedział, że no wiele nas tu dzieli z wyborcami Konfederacji, no ale w takiej chwili to wiadomo, Polska najważniejsza, tutaj wizja Polski nasz nas łączy. No myślę, że wyborcy Konfederacji mają jednak bardzo świeżo w pamięci wszystko to, co nie tylko sami politycy Prawa i Sprawiedliwości o nich mówili, ale również co mówili o nich, no można powiedzieć właściwie partyjni dziennikarze. Nie będę tutaj już wymieniał nazwisk, ale wszyscy pamiętają, skąd się wzięły określenia typu ruskie onuce, prawda? I to w tej chwili to emablowanie wyborców Konfederacji, moim zdaniem, zwłaszcza emablowanie przez Prawo i Sprawiedliwość, takie bardzo prymitywne, może dać efekt wręcz przeciwny. Bo jednak to jest tak, że to są dosyć wyrobieni politycznie wyborcy. Moim zdaniem ponadprzeciętnie zainteresowani polityką. No trochę też tak jak wyborcy na przykład Szymona Hołowni. Gdyby został wykonany w ich stronę jakiś konkretny gest przed drugą turą wyborów przez obóz rządzący, to mogłoby to odnieść jakiś skutek. Ale taka prymitywna retoryka podlizywania się, a na razie do tego się to sprowadza, no bo żadnej zapowiedzi nie mamy, która by pozwalała sądzić, że jakiś konkretny gest zostanie wykonany. Takie zwykłe, prymitywne podlizywanie się raczej będzie wyglądało dla tych wyborców jak świadectwo, że politycy PiS mają ich za durniów. A nikt nie lubi być uważany za durnia i idiotę. Więc moim zdaniem ta akcja z próbą skaptowania części wyborców Konfederacji się nie powiedzie. Stawiałbym na to, że ten elektorat prawie równo podzieli się na te trzy części, głosującą na Trzaskowskiego, Andrzeja Dudę i na niegłosujących w ogóle. I gdybym miał jeszcze oceniać, jakie będą różnice między tymi trzema częściami, chociaż jak mówię, one moim zdaniem będą mniej więcej równe, to powiedziałbym, że ta część głosująca na Andrzeja Dudę będzie stosunkowo najmniejsza. Powiedziałem, że parę słów jeszcze powiem o Robercie Biedroniu, no i muszę powiedzieć, że to jest chyba największa moja satysfakcja w tych wyborach. Ja już dawno temu prorokowałem, że Robert Biedroń będzie na polskiej scenie politycznej tylko meteorem. No i rzeczywiście tak się stało, bo uważam, że ta jego porażka, tu przypomnę, Robert Biedroń 2,21 zaledwie, to jest klęska Roberta Biedronia jako polityka i prawdopodobnie koniec jego politycznej kariery. A tu sięgając jeszcze po wyniki z 2015 roku, przypomnę, że Magdalena Ogórek miała wtedy 2,38, czyli krótko mówiąc, proszę Państwa, Magdalena Ogórek w 2015 roku zrobiła lepszy procentowo wynik niż Robert Biedroń teraz. Teraz Robert Biedroń miał 425 tysięcy głosów, A Magdalena Ogórek miała wtedy 353 tysiące głosów, czyli jeśli chodzi o liczbę głosów, no to Robert Biedroń ze względu na wyższą frekwencję przebił Magdalenę Ogórek, ale procentowo ma nawet mniej głosów niż ona w 2015 roku. I co to oznacza? No to oznacza, że taka skrajnie lewacka narracja, którą promował Robert Biedroń, po prostu się nie sprzedaje. Sprzedaje się łagodniejsza jej forma, czyli taka powiedzmy modernistyczna, lewicowa narracja, czyli to, co proponuje Rafał Trzaskowski, i sprzedaje się ostry, lewicowy, socjalistyczny socjal, czyli to, co sprzedaje Prawo i Sprawiedliwość. I w tym kręgu zainteresowanie większości polskich wyborców się zamyka. Natomiast wszystkie te skrajnie lewackie pomysły lansowane przez Razemków, przez Wiosnę, przez SLD, przez Roberta Biedronia, to się po prostu nie sprzedaje i bardzo dobrze, że się nie sprzedaje. Chciałbym jeszcze Państwu zwrócić uwagę na konsekwencje drugiej tury, bo o tym na razie mało się mówi. Ale mnie jednak ruszyła mocno ta scena z wieczoru wyborczego Andrzeja Dudy, kiedy Andrzej Duda pogratulował Rafałowi Trzaskowskiemu i gratulował pozostałym swoim kontrkandydatom i na sali rozległo się wtedy buczenie. To jest bardzo zły sygnał. Po pierwsze dlatego, że gratulacje dla kontrkandydata po wyborach są normalną częścią zwyczajnie funkcjonującej politycznej kultury. To jest coś, do czego powinniśmy dążyć. To jest absolutnie naturalne zachowanie, które politykom powinno przychodzić zupełnie naturalnie. Sytuacja, w której sala reaguje buczeniem i wrogością na te gratulacje wobec kontrkandydata, świadczy o natężeniu fatalnych, absolutnie fatalnych emocji. I pamiętajmy, że przecież ludzie, którzy byli na wieczorze wyborczym pana prezydenta, to jednak nie byli ludzie wzięci prosto z ulicy. To była grupa w jakiś sposób wyselekcjonowana, czyli grupa, która powinna rozumieć, dlaczego gratulacje dla kontrkandydata są czymś normalnym, a jednak zareagowali ci ludzie tak, jak zareagowali. I teraz wyobraźmy sobie, że wygrywa w zasadzie którykolwiek z kandydatów. No wiemy, że któryś z nich wygra. Jak wtedy będzie wyglądała społeczna emocja? Jak gigantyczna będzie frustracja jednej i drugiej strony spowodowana przegraną ich kandydata. Proszę sobie to wyobrazić.
Wygrywa Andrzej Duda, to oznacza jeszcze 3 lata niepodzielnych rządów Prawa i Sprawiedliwości. Nie chcę tu teraz snuć ciemnych wizji, co z tych rządów może wyniknąć. Ja, prawdę mówiąc, też się tego obawiam, przynajmniej w niektórych aspektach, co mogłoby się stać. Natomiast próbuję to zobaczyć z perspektywy ludzi, którzy nie są wyborcami Prawa i Sprawiedliwości i którzy z całą pewnością będą przez Prawo i Sprawiedliwość traktowani tak jak do tej pory, czyli w zasadzie jak nieistniejący. Ale z drugiej strony spróbujmy sobie wyobrazić uczucia wyborców Prawa i Sprawiedliwości Andrzeja Dudy, gdyby wygrał Rafał Trzaskowski. Żadna ze stron nie została przez swojego kandydata upomniana, nie przypomniano jej, że to nie jest tak, że będą rządzić zawsze. Albo to nie jest tak w przypadku Rafała Trzaskowskiego, że będą mogli sobie skasować tę drugą połowę Polski, jak ich kandydat wygra. A wydaje mi się, że bardzo wielu wyborców jednego lub drugiego obozu, a właściwie można w tym kontekście powiedzieć jednego lub drugiego plemienia po prostu, właśnie tego oczekuje, że ta druga grupa zwyczajnie zniknie, po prostu zniknie, jak ich kandydat wygra. Otóż nie zniknie. I sądzę, że najwyższy czas, <laughs> biorąc pod uwagę, że ten wynik będzie taki niepewny, właśnie zacząć już teraz się nad tym zastanawiać, jak ugasić ten pożar, czy jak zapobiec eskalacji tej frustracji, która przecież nawet na spotkaniach wyborczych już się objawiała w postaci regularnych szarpanin. Moje bardziej szczegółowe wyliczenia dotyczące elektoratów znajdą Państwo w moim środowym felietonie, tekście w Rzeczy o polityce w Rzeczpospolitej. A teraz chciałem pomówić chwilę o tak zwanym obywatelskim zatrzymaniu furgonetki samochodu należącego do Fundacji Pro Prawo do Życia. To jest świeża sprawa, ale nie pierwsza taka sprawa, bo samochód tej organizacji został już zatrzymany kilka miesięcy temu na Ursynowie w Warszawie w bardzo podobnych okolicznościach. Kilka samochodów zablokowało ten pojazd. Tym razem stało się to nie na Ursynowie, ale w ścisłym centrum Warszawy na Placu Zbawiciela. Samochód został otoczony przez ludzi, którzy, jak rozumiem, powychodzili z tych kawiarni, których przy Placu Zbawiciela jest dużo i tam takie specyficzne towarzystwo przesiaduje w tych kawiarniach, takie, powiedziałbym, krytyczno-polityczne. Ten samochód został zatrzymany, doszło tam do awantury, nie mogły przejechać tramwaje, ponieważ przez Plac Zbawiciela jeżdżą tramwaje. Pojazd został odblokowany dopiero po przyjeździe pogotowia tramwajów warszawskich.
Potem pojawiła się policja, a potem ten samochód, który jest oklejony takimi banerami skierowanymi przeciwko lobby LGBT i sugerującymi, że to lobby LGBT może również łączyć się z pedofilią i taki komunikat również jest nadawany przez głośniki z tego samochodu. Otóż ten samochód pojawił się na ulicy Wilczej, gdzie jest skłot tak zwany, czyli po prostu nielegalnie zasiedlona przez takie lewicowe skrajnie towarzystwo kamienica i tam został ten samochód zatrzymany, a człowiek czy ludzie, którzy w nim jechali, była próba ich pobicia przez osoby z tego skłotu. No i ta sprawa oczywiście z zachwytem była relacjonowana przez Gazetę Wyborczą, zresztą nie tylko przez nią, wszędzie pojawiała się pod hasłem obywatelskie zatrzymanie. No otóż jest to bzdura, nie było to żadne obywatelskie zatrzymanie, w ogóle nie ma czegoś takiego jak obywatelskie zatrzymanie, ponieważ kodeks postępowania karnego mówi o obywatelskim ujęciu. Nie używa tu słowa obywatelski. Natomiast dokładnie rzecz biorąc artykuł 243 Kodeksu Postępowania Karnego stwierdza: ujęcie na gorącym uczynku. Każdy ma prawo ująć osobę na gorącym uczynku przestępstwa lub w pościgu podjętym bezpośrednio po popełnieniu przestępstwa, jeżeli zachodzi obawa ukrycia się tej osoby lub nie można ustalić jej tożsamości. I paragraf drugi tegoż artykułu mówi: osobę ujętą należy niezwłocznie oddać w ręce policji. Nie trzeba być specjalnym ekspertem prawnym, żeby zauważyć, że tutaj nie zachodziły żadne przesłanki, żeby zastosować tenże artykuł 243 KPK, bo po pierwsze nie mieliśmy tutaj do czynienia z żadnym przestępstwem, po drugie nikt się nie ukrywał, po trzecie można było łatwo zidentyfikować osoby prowadzące ten samochód, bo samochód miał widoczne tablice rejestracyjne, było pisane, wiadomo było, do kogo należy. I po czwarte, nikt z osób, które zatrzymały ten pojazd, nie miał zamiaru wzywać policji i przekazywać kierowcy oraz załogi tego samochodu policjantom. Ja widziałem argumentację ludzi, którzy się cieszyli z tego rzekomego obywatelskiego zatrzymania, czy też ujęcia, już używając ściśle prawnego terminu. I oni argumentowali tak, że no ale przecież nikt z tym nic nie robi, to ludzie muszą. No ale przepraszam, z czym ma ktoś robić? To, że w przestrzeni publicznej pojawia się jakiś komunikat, który się może jakimś lewicowym kręgom nie podobać, to nie oznacza, że ci ludzie mają prawo wyjść i zagrozić czy zablokować obecność tego komunikatu w przestrzeni publicznej. No, trzeba się pogodzić z tym, że w przestrzeni publicznej będą różne komunikaty, przesłania, opinie, które nam się nie podobają.
I to, że one nam się nie podobają albo że się głęboko z nimi nie zgadzamy, nie oznacza, że one są nielegalne. A tak wydaje się myśleć duża część osób. Ja prosiłem oczywiście moich rozmówców na Twitterze, żeby wskazali przepis, który ich zdaniem został złamany przez ludzi, którzy tę ciężarówkę opakowali w te banery i puścili te komunikaty. Nikt takiego przepisu nie potrafił wskazać. Moim zdaniem takiego przepisu po prostu nie ma. Z całą pewnością nie jest takim przepisem artykuł 257 kodeksu karnego, który mówi, kto publicznie znieważa grupę ludności albo poszczególną osobę z powodu jej przynależności narodowej, etnicznej, rasowej, wyznaniowej albo z powodu jej bezwyznaniowości lub z takich powodów narusza nietykalność cielesną innej osoby, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. To z całą pewnością nie był ten przypadek. Przypominam też, że polskie prawo karne nie zna przestępstwa, na szczęście nie zna przestępstwa mowy nienawiści. Nie było tam też w tych komunikatach nawoływania do popełnienia czynu zabronionego, artykuł 126a kodeksu karnego, więc w ogóle nie było przesłanek do jakiegokolwiek zachowania tego typu. Ba, moim zdaniem nie ma nawet przesłanek, żeby złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, ale oczywiście jeżeli ktoś uważa, że prawo zostało złamane, może to zrobić. Ale może to zrobić poprzez legalne procedury, a nie samemu egzekwować jakieś wyobrażone sobie przez niego prawo. Ja nie zaznaczam tutaj, jaki jest mój stosunek do komunikatu, który jest na tej furgonetce, czy który jest emitowany z jej głośników. To w ogóle nie ma tutaj żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, że nie możemy pozwolić, żeby jakakolwiek grupa ludzi zupełnie dowolnie interpretowała sobie swoje własne upodobania i swoje własne opinie jako uprawniające ich do tego, żeby podejmować fizyczną interwencję odbierającą komukolwiek możliwość głoszenia jego poglądów i opinii w sferze publicznej. Bo jeżeli przyjmiemy takie założenia, to proszę bardzo, Parada Równości nie podoba nam się, to proszę bardzo, blokujemy Paradę Równości. No ona jest legalna, ale ta ciężarówka też jeździła legalnie. Nie podoba nam się, co robi krytyka polityczna, to wpadamy do lokalu krytyki politycznej i tam robimy demolkę. Albo w drugą stronę. Nie podoba nam się, co robi Młodzież Wszechpolska, albo nie podoba nam się, jakie przesłanie jest partii Konfederacja, a mamy lewicowe poglądy, to wpadamy do siedziby Konfederacji i tam z kolei robimy demolkę. No, to jest droga do anarchizacji życia publicznego, a nie do jej naprawy.
Musimy pogodzić się z tym, mówię musimy, ale ja jestem z tym pogodzony, natomiast ludzie, którzy zablokowali na Placu Zbawiciela tamtą ciężarówkę, chyba nie, że w przestrzeni publicznej będą różne opinie obecne, z którymi my się naprawdę możemy głęboko nie zgadzać, ale na tym właśnie polega wolność słowa. A jeżeli mamy z jakąś opinią problem, proszę bardzo, możemy złożyć zawsze zawiadomienie do prokuratury, możemy zawsze również skierować pozew cywilny, jeżeli uważamy, że nasze dobra osobiste zostały w jakiejś sprawie naruszone. Proszę uprzejmie, proszę działać w ten sposób, ale nie tak, jak to się stało na Placu Zbawiciela. I na koniec jeszcze kilka słów już z zupełnie innej dziedziny, ale żeby tak nie zostać przy tych ciężkich tematach. Wspominałem Państwu kiedyś w jednym z moich wideoblogów o Filharmonii Dolnośląskiej, która przez cały pandemiczny czy epidemiczny okres bawiła swoich słuchaczy i nie tylko, bo również tych, którzy są daleko od Dolnego Śląska i od Jeleniej Góry, gdzie Filharmonia Dolnośląska ma siedzibę, bawiła swoimi nagraniami robionymi przez muzyków z domu. I co warto podkreślić, nie były to nagrania wcześniej wykonane, do których tylko podłożono obraz. Muzycy naprawdę grali u siebie w domach i potem ten materiał był w bardzo pracowitym, pracochłonnym procesie, był montowany w jedną całość. No i właśnie, ponieważ zakończenie sezonu już nadeszło, to w ramach zakończenia sezonu muzycy Filharmonii Dolnośląskiej zagrali wraz z dwoma połączonymi chórami, zagrali fragment kantaty Carmina Burana, Carla Orffa, fragment Fortuna. Zagrali naprawdę wspaniale, a ja gratuluję muzykom i dyrekcji Filharmonii Dolnośląskiej takiego znakomitego sposobu na przetrwanie epidemii i pozostaję z ogromną nadzieją, że wszystko wróci do normy po wakacjach i że również ja będę miał wreszcie okazję pojechać do Jeleniej Góry i być na którymś z koncertów. Państwa również namawiam do tego, żeby jeżeli Państwo mogą w momencie, kiedy instytucje kultury już się odmrożą, to żeby wspierać te instytucje kultury po prostu kupując bilety, a link do nagrania Carmina Burana w wykonaniu muzyków Filharmonii Dolnośląskiej znajdą Państwo oczywiście tutaj poniżej w opisie mojego filmu. Dziękuję, do zobaczenia. Łukasz Warzecha, kłaniam się.